Idziemy na Machu Picchu. Przed 6 rano, wyszliśmy o 5. Takimi schodkami się idzie. Więc jest miło, albo busem. Jesteśmy na Machu Picchu. Tylem, wszystko za mgłą. A w sumie to już nawet nie. Tam widać jakieś domki. To duże miasto. Myślałem, że to jest wioska. Tylko to, co na zdjęciach. Tylko co na zdjęciach jeszcze nie widzieliśmy. Może było za mgłą. Idziemy do bramy słońca. Cały czas pod górę. Już mamy dość. Mgła trochę zelżała. Coś widać z tego Machu Picchu. Tam było miasto chyba stołeczne. I tu farmy. A tu Becia sobie leży. I dużo ludzi. Stamtąd przyszliśmy. Szliśmy na... No góry też fajnie to wyglądają. Dziadek wszedł na zakaz. No ładnie to. Odsłoniła się mgła. No widok jest lepszy niż na zdjęciach. Tam nawet góry się odsłoniły. Jesteśmy w środku miasta Machu Picchu. Beatka opowie coś o tym mieście. Bo ja nie wiem nic.
Wiesz, co znaczy Machu Picchu?
Nie.
Stara góra.
No nowa nie jest, nie?
Machu Picchu zostało bardzo późno odkryte. I to też już po dzikich... Wcześniej na dziko je właśnie eksportowali i wszystko wywozili do Europy, więc
Ale najsłynniejsze w którym odkryli?
temu odkrywcy co się...
W 1900?
Nie pamiętam właśnie.
Na początku XX wieku chyba.
Taki jakiś profesor z Yale, archeolog z Yale odkrył i jemu się przypisuje to odkrycie. No i co? Nic nie jest pewnego, jeśli chodzi o Machu Picchu. Nic nie ma takiej na 100% potwierdzonej tezy. Ewentualnie tylko tam, że na przykład była brama słońca, gdzie jak była równonoc, to idealnie słońce wchodziło w tą bramę i wtedy prości ludzie i wtedy zaczyna się robić dłuższy dzień, jakby uważali, że oni złapali to słońce i się czuli bezpieczniej. Na początku była też teoria, że tutaj kobiety tylko żyły, właśnie kapłanki słońca, bo jak znaleziono szkielety, to one były bardzo małe i na początku uważano, że to były tylko szkielety kobiet, a później się okazało, że to była połowa mężczyzn i kobiet.
Patrz.
I Machu Picchu nigdy nie zostało do końca zbudowane. Ono cały czas było w budowie.
Ale tylko przez 100 lat tutaj mieszkali i rządzili.
Tak, tylko 100 lat i później się...
Bo tutaj królowie mieszkali, tak?
Tak, mieszkali królowie i cała flota, żeby ich wyżywić i tak dalej. Wszędzie tutaj wszystko mieli. Pola uprawne.
Ja słyszałem teorię, że tutaj nie ma komarów, dlatego I liszmaniozy nie roznosiły komary. Dlatego królowie tutaj zamieszkali. Bo wszędzie indziej,
No i żeby ich nie podbili oczywiście. No i tam, bo tak naprawdę nigdy nie zostało Machu Picchu zdobyte, ale oni się i tak wynieśli stąd. W sumie nie wiadomo dlaczego.
no bo już nie mieli czym rządzić. Po prostu wszystkich wybili <laughs> dookoła.
Podobno mieszkało tylko 1000 osób.
No, elita. A teraz my tu jesteśmy. Ale dostać się tu jest ciężko. 7 godzin autobusem, 4 godziny piechotą.
Też zostało zbudowane kiedy? Jakoś w XV wieku,
No, tak.
nie tak wcześnie.
1400 którymś. Także to nie jest takie stare. A później przyjechali konkwistadorzy i musieli się ci wynieść stąd.
No i te kamienie to oni układali bez żadnej zaprawy, po prostu te kamienie
Pasowały do siebie.
idealnie dopasowywali i też po prostu łączyli krajobraz ze skałami. Oni jakby tym, tutaj pełno było skał, jakby to dobudowali.
Fajne miasto. Ale no nieduże. Dużo jest pól tam dalej, ale to wszystko.
I są schody, to były ich schody. Tu jest ponad 1400, około 1400 czy 1200 schodów.
No,
Były te schody, żeby zapewnić komunikację z dolną partią, tam gdzie były uprawy, gdzie wieśniacy powiedzmy żyli, właśnie z dworem. No ale przyjście tutaj było bardzo męczące.
bardzo, no. Ja już też mam dość chodzenia. A jeszcze przed nami jakieś 12-13 km do autobusu. Że będziemy musieli coś zrobić. A jedzenie, jak pewnie się można domyśleć, jest tutaj drogie. Wczoraj zjedliśmy
Więcej bułek trzeba było.
pizzę rodzinną i piwo za 42 zł. Pizza rodzinna to była taka, żebym sam się nie najadł, a piwo było 0,3. No, ale w miarę przeżyliśmy. Dobra była przynajmniej. Ładnie to, trzeba przyznać. I sami Amerykanie, Japończycy, ani jednego lokalsa. Nie stać ich tutaj. Nie dziwię się. Zastanawiałem się, czy tu śnieg pada, ale patrząc na resztki dachów, padał. Takie góralskie chaty mają. Stromy dach. Tam nawet się słoma zachowała, patrz, na dachu. Niesamowite, tyle set lat. Chmury przemieszczają się szybko. Dlatego co 10 minut jest zmiana pogody. Jeszcze tą górę z tyłu widać, Beatka.
Ja.
Jesteśmy na głównej świątyni. Tam jest miejsce, gdzie tyle ludzi. Taką fotkę najbardziej znaną się robi Machu Picchu. Stamtąd właśnie. Tam, gdzie robiliśmy. <laughs> Są widoczki, tu jest Becia. Idziemy. Tu jest Beatka świątynia. Jakaś. Chmurki zeszły, więc wszystko widać. Non stop. To non stop. Tu kamień fizjologiczny. Właśnie wyszliśmy z Machu Picchu. To jest oficjalne wejście, tu jest oficjalne wyjście. Łazienka za 2,50 prawie w złotówkach. A tu najlepsza część, autobusy. Autobus, 3 km jazdy, 12 dolarów za osobę. Chyba że jesteś dzieckiem albo lokalsem. Ale my byśmy musieli 12 zapłacić. 12 dolarów, a my tutaj zapłaciliśmy jakieś 16 za przyjazd i powrót do Cusco. Czyli 14 godzin w autobusie. A w tym się spędza pewnie jakieś 10 minut. Nowy biznes się kręci. Czekam na Beatkę, bo jest w kiblu. I co poradzisz? Idziemy na busa powolutku, będziemy sobie maniana, wszystko. Karnawał w Cusco.
Marek, masz taką czapkę, jak ci panowie.
A tam wszyscy się pianą polewają. Performance. Karnawał. Wygląda jak na wojnie.
Normalnie masakra. Beatka została ofiarą wojny.
Ja no, dostałam wiadrem wody.
Stała wiadrem wody. I niebieskim płynem. O. Ła. No, ciekawie tu jest. To nasz Pingus Dyngus się nie porównuje. Tak, musimy przejść. To jest raz. O. O. Tak to wygląda. Mhm. Super. Okej. Za parę godzin opuszczamy Cusco. I Becia wpadła na świetny pomysł. Plener. Tu można pić.
To wcale nie ja wpadłam na
Pies idzie. Zjedliśmy kuchnię fusion. Wszystko, co było możliwe w jedzeniu. Krewetki, ośmiornice, tuńczyk, ryż, kalmary.
Nie krewetki, tylko kalmary.
No, krewetek nie było.
Prażona kukurydza.
Siedzimy w pobliżu dworca, w pięknym parku. Spokój, cisza prawie.
3 godziny do autobusu i 15 godzin i już będziemy. I tylko 15 godzin i będziemy w Nazca.
W Nazca. W Nazce jedna noc. Znowu 15 godzin i będziemy gdzieś indziej.
Życie podróżnika jest ciężkie.
Tak. Ale można pić piwko w plenerze, a w Polsce nie.
A wczoraj tak w ogóle byliśmy na Machu Picchu. I cały dzień chodziliśmy, a później 8 godzin jechaliśmy autobusem.
Tak. A Marek nie ma telefonu, bo sobie rozbił. Bo robił zdjęcie koguta. Taki wielki kogut był. Normalnie był 3 razy większy niż normalny.
Ciepłe to piwo chyba.
Może w rękach nagrało.
I jeszcze dzisiaj jest karnawał i dostałam też
Tak, nagrałem.
wszelką możliwą bronią. Wodą, jakimś niebieskim pyłkiem i pianką.
Ojej. A ja tylko pianko. Jednak się mnie bali. Jesteśmy na liniach w Nazca. Zawód pełna klasa. To chyba ktoś przed chwilą butem robił te obrazy. Tu jeszcze z drugiej strony jest ręka.
I droga do Nazca. Tyle. Jesteśmy na środku pustyni. Akurat ktoś jedzie. Zepsuł nam widok. No trudno. Nazca. Tam samoloty latają, bogacze sobie latają. Biedota chodzi na takie miradory.
No,
O, tak.
czekają na
Tu jest naturalny punkt widokowy. I coś pewnie będzie więcej widać. Ale samo przejście się po tej pustyni nawet też jest fajne. Co nie?
kamienistej.
Tak. Ale tu już faktycznie jest pustynia, bo nie ma ani jednego krzaczka. Tam są krzaczki przecież.
To są kamienie.
Kamienie rosną na pustyni. No w każdym razie Nazkę sobie można odpuścić. Z czystym sumieniem.
Tylko
O, nasza ścieżka.
o, jak pięknie żab.
Ścieżka zdrowia. Samoloty, tam musi być coś pięknego, jak tak latają. Są w ogóle linie, takie, że proste są linie narysowane. A ja myślałem, że to jakiś patrz, tu są te proste linie, ale to nic ciekawego. Z tą linię ja też mogę narysować. Z tego miradoru widać tylko linie proste. Dużo fajniejsze by było. Dużo fajniejsze są te górki, po których można chodzić. Z samego widoku. No cóż. Byliśmy, żal było nie przyjechać. Widać. Kompletnie nie jest. Podobno samolotem jest fajnie. Ale to bardziej by mi chyba się lot samolotem podobał niż oglądanie tego.
No też tak myślę. No. Nie polecam.
No nie wiem. Minusik. Duży, gruby minus.
Jeszcze na niczym się chyba tak nie zawiodłam jak na tym.
Ja liczyłem na wow. Było brak wow. Jest brak wow. Są kreseczki. Miejscowość Ika jest tam. A tu jest Huacachina. Oaza spokoju, dobrobytu. Jeziorko dookoła, pustynia. Się próbuję wejść na tą górę. To jest ultra trudne. Przez to, że robię dwa razy więcej kroków niż powinienem. Piasek się zsuwa. O, dokładnie. O. I się zsuwa. Jest bardzo stromy.
Beatka odpuściła. Ja cisnę dalej. Bardzo fajna miejscowość, chociaż droga, jak na Peru. Nie tak droga jak Aguascalientes koło Machu Picchu. Ale tutaj dojazd jest jednak łatwiejszy. Tam na Bugim. Jutro idziemy. Jutro 8 marca. Urodziny Beatki i Dzień Kobiet. Imieniny Beatki. Już po zachodzie słońca chcieliśmy zdążyć. Ja chciałem zdążyć. Nie zdążyłem. Dopiero tyle. Jeszcze tyle. Nic, cisnę. Dałem radę wejść na sam czubek. Widok jest przedni. Tam szli Polacy. Słyszałem. Krzyczeli Polska. Dla Polaków. No. Było warto iść. A już tego nie powtórzę. Samo jak Machu Picchu. Raz w życiu wystarczy. Najprzyjemniejsza część, czyli zbieganie. Chodziłem pół godziny, zobaczymy, ile zbiegnę. O fajnie. Bo się nie mogę zatrzymać. Męczące też. Ale ciut szybsze. Okej. No chyba niecała minuta. Fajnie było. Jesteśmy w mieście.